Zakopiańskie Krupówki to jeden z najbardziej rozpoznawalnych miejskich deptaków w kraju, a zdjęcie z tutejszym białym misiem to od 100 lat jedna z najlepszych pamiątek z wakacji. Obok wystawy poświęconej szacownemu jubilatowi rozległ się gong obwieszczający otwarcie VII Zakopiańskiego Festiwalu Literackiego.
Tegoroczny festiwal jest wyjątkowym festiwalem, bo tak troszeczkę z humorem do niego podeszliśmy, ponieważ w tym roku obchodzimy stulecie białego misia, misia, który jest nierozłącznym elementem Krupówek, a dowiedzieliśmy się z książki o białym misiu, że również bywał na plaży sopockiej, czyli w naszym partnerskim mieście. Gratulujemy panu, który od lat na Krupówkach w tę rolę misia się wcielił. Świętujemy stulecie i życzymy kolejnych 100 lat.
Misiek naprawdę to był to postacią już jest zabytkową, ale to jest cała nasza kultura Krupówek. Tu przyjeżdżali kuracjusze i to zawsze się tak godało, że kto nimo z Miśkiem zdjęcio, to nimo ze godać, że zdobył stolicę polskich Tatr. Bo to jest najstarsza pamiątka w Zakopanem. Przebił Ciupagę i Oscypka.
Historię Białego Misia odtworzyły i zapisały dwie autorki. Ponad 1000 zdjęć i historii z nimi związanych składa się na projekt, który można śledzić również w internecie.
Jak zobaczyłyśmy, że biały miś jest prawie w każdym albumie rodzinnym, nie tylko na Podhalu, ale w całej Polsce, to stwierdziłyśmy z Aleksandrą, że musimy zobaczyć, skąd się bierze ten fenomen.
Historia misia sięga 1922 roku, kiedy Henryk Schabenbeck, zakopiański fotograf, zamówił pierwszy kostium białego misia u kuśnierza. My dotarłyśmy do potomków kuśnierzy, którzy właśnie szyli jako pierwsi skóry misiowe. Mamy przepiękne zdjęcia właśnie czeladników i ich wyrobów w postaci misiowych kostiumów. I zawsze temu misiowi kiedyś towarzyszył fotograf, czego już dzisiaj nie ma.
Barwny korowód z misiem i góralską kapelą ruszył na Plac Niepodległości, który stał się miejscem najważniejszych festiwalowych wydarzeń. Tu odbyły się targi książki, spotkania z autorami, warsztaty dla dzieci i koncerty.
Program tegorocznej edycji jest zbudowany w ten sposób, żeby położyć nacisk na literaturę tatrzańską, literaturę górską. Hasłem tegorocznej edycji jest Na Tatrzańskim Szlaku Literatury. Pod takim samym hasłem też odbyła się prezentacja książek w kinie Miejsce.
Wśród wydawnictw znalazły się i te lokalne, które zajmują się wydawaniem literatury poświęconej Tatrom i historii otaczających je krain geograficznych. Jednym z gości festiwalu był Maciej Pinkwart, wielokrotny laureat Literackiej Nagrody Zakopanego.
Jestem tu od początku, od pierwszej edycji festiwalu. No przede wszystkim jako autor książek, ale także jako kibic tej imprezy. Uważam zresztą, że jedna z najciekawszych i najważniejszych dla Zakopanego i mocno osadzonych w tradycji zakopiańskiej.
Plac Niepodległości stał się salonem literackim. Nie zabrakło tu książek opisujących świat, w którym żyjemy.
Razem z Piotrem Brysaczem mówiliśmy o książce Ani żadnej wyspy. To jest zbiór rozmów z tymi, którzy pisali o Ukrainie i o Rosji. Rozmawialiśmy po Krymie i ta książka teraz jeszcze inaczej rozbrzmiewa po inwazji.
Ukojeniem po trudnych rozmowach i najlepszym sposobem na siąpiący w czasie tych kilku literackich dni deszcz był koncert Hanki Wójciak. Literacka Nagroda Zakopanego po raz pierwszy przyznana została w 1957 roku. Po długiej przerwie reaktywowana została w ramach Zakopiańskiego Festiwalu Literackiego w 2017 roku. Od kilku lat przez jej kapitułę nagradzane są również książki o wybitnych walorach edytorskich. Na konkurs przysyłanych jest wiele pozycji poświęconych Tatrom i Zakopanemu.
Tych książek co roku o Zakopanem jest zaskakująco dużo. Jest ich kilkanaście i na ogół są na dobrym poziomie. No i te książki właśnie świadczą o tym, że jednak Zakopane jest ciągle świetnym tematem. Że tutaj to połączenie gór, kurortu, nart, wspinania się na szczyty, że to wszystko to jest temat dla wielu autorów. No i też przeszłość Zakopanego, bo wiele książek w naszym konkursie dotyczy przeszłości, historii różnych zdarzeń. Tutaj przecież przez lata mieszkał Żeromski, już nie mówiąc o Witkacym, o wielu malarzach, kompozytorach, więc jest to niezwykle bogate miejsce kulturowe dla Polski.
Na werdykt jury zawsze z niecierpliwością czekają nie tylko autorzy nominowanych książek, ale również czytelnicy. Gala wręczenia nagrody to święto literatury pod Tatrami. W tym roku Literacką Nagrodę Zakopanego otrzymał poemat Doroty Folgi Januszewskiej o rzeźbiarzu Marcinie Rząsie. Książka, która jest również albumem fotograficznym, uzyskała jednocześnie nagrodę za artystyczne walory edytorskie ex aequo z książką Krzysztofa Gocała Góralska Muzyka.
Po przeanalizowaniu wszystkich nadesłanych propozycji nie mieliśmy wątpliwości, że tekst Doroty Folgi Januszewskiej jako naszym zdaniem literacko najlepszy jest godny nagrody i ją dostanie.
Dopóki Nagroda Zakopanego nazywa się Nagrodą Literacką, będziemy stać na straży jakości artystycznej ocenianych utworów. Mamy do czynienia z pięknym poematem o zakopiańskim rzeźbiarzu. Poematem, który towarzyszy fotografiom dzieł Marcina Rząsy i pozostaje wobec nich na równorzędnym poziomie.
Autorką fotografii jest Magdalena Ciszewska-Rząsa, a nagrodzoną książkę wydała Fundacja Antoniego Rząsy.
Jesteśmy w szoku, to znaczy uważamy, że w tym roku jakby poziom tych wydawnictw, które startowały do tej nagrody, był bardzo, bardzo duży. No, sami dla siebie nie byliśmy typami. Rzeczywiście zgłosiliśmy książkę do tej nagrody, ale widząc, z kim konkurujemy, jakby absolutnie nie spodziewaliśmy się takiego wyróżnienia.
Literackie emocje na zakończenie festiwalu wzbogacił koncert Mietka Szcześniaka. Wokalista, kompozytor i autor tekstów zaprezentował piosenki z albumu Nierówni.
Stacyjka gotowa.